No kurwa, uważaj, już uspokój się. To jestem ja, no.
A to...
Jesteś najebany, co ty robisz? <laughs> Pamiętaj, że musisz kliknąć subskrybuj ten kanał i 3% zwrotu z kodem MATI. Witamy wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, ja jestem Mateusz i dzisiaj gramy sobie w Escapisty z Flotarem.
Dzień dobry.
Jesteśmy w więzieniu bardzo niezwyczajnym.
Tak, bo to jesteśmy w Haddonfield.
Tak. Tak, to jest więzienie Michaela Myersa.
No, na pewno kojarzycie tego gościa z taką maską.
Typa, jakie dziwne drzwi, takich nie widziałem jeszcze, chyba...
No właśnie, to jest... A to może do izolatki są?
Może zawsze takie są, tylko że...
I tu jest ulica, po prostu. Jest ulica, są domki i musimy z tego uciec. Customowe pierwsze więzienie, jakie gramy.
Tak.
No.
Jak już ogarniemy customowe więzienia, to zagramy też na pewno te od was, więc nie martwcie się.
Tak. Tylko chcieliśmy po prostu na samym początku zagrać jakieś, które wiemy, że wiecie, że da się z tego uciec, ma dużo ocen pozytywnych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Tak. Wiadomo, okej. Obczajmy, co tutaj w ogóle jest i pytanie, czy tutaj da się jakimś customowym ucieczkiem.
No. <laughs> O, widzę, że tu jest jakiś gość.
Pewnie nie.
Ty, o co chodzi tym strażnikom?
Co oni tak stoją? Riz.
W ogóle jakieś te domki takie są małe, takie jak domki.
I dobra, to jest normalnie wejście do... A, nie mogę tutaj być. Dobra, pobijemy tych strażników metalowych.
A, metalowi strażnicy, no to ty, roll call znowu.
Znów jest roll call? Jezus, trzeba co chwilę się stawiać.
Jej. No. Właśnie, tu są w customowych więzieniach ludzie mogą po prostu decydować, o której jest roll call i tak dalej. Jest naprawdę duża.
Może tutaj nie ma job time'ów i tak dalej, tylko...
Mati, samochód jest. Patrz na to. <laughs> To jest samochód.
O, jest escape.
<laughs> Ale czekaj, mogę rozwalić czymś. A, nie, bo oni sobie tutaj stoją.
No raczej, to nie może być takie proste.
Dobra. Ciekawe, czy są snajperzy tutaj.
No właśnie, to też mnie ciekawi, bo jeżeli są...
O, będzie lipa.
Kurde, tutaj w zasadzie nic nie ma.
Mhm. Jest takie wszystko ściśnięte, nie?
Tak, takie malusikie.
No.
Ci więźniowie nic nie robią poza staniem w jednym miejscu.
Miniaturyzacja. A to, bo to jest roll call teraz, dlatego każdy stoi jakby przed swoim domem.
No tak, no i jeżeli tutaj cały czas będą roll calle,
A, to będą...
to zawsze będą stać w miejscu.
Ale w ogóle wiesz, co jest fajne?
Rozumiesz?
Że każdy ma jakby... A nie, dobra, ja mam z jakimś Emersonem.
O, free time.
O! Może tutaj nie będzie roboty na przykład.
No nie wygląda, jakby miał być. Czekaj, jeszcze w sumie coś jest tutaj na górze. Jakiś murek.
Ta muzyka spokojna. W ogóle nie symbolizuje tego, że musimy uciec przed Michaelem Myersem.
No właśnie. Emerson.
Sheet of paper. W ogóle nie ma żadnych takich przedmiotów.
Bo Michael Myers
A czekaj, czy możemy się wykopać?
może nas zabić.
Możemy na przykład się przez mur?
Właśnie nie wiem, tam przez ten mur nie wygląda, jakby się dało przejść.
No. Takie... Wygląda, jakby były po prostu za gęsto drzewa.
Tak.
Więc będzie bardzo ciężko uciec z tego więzienia. Co to jest?
Ale damy radę. W ogóle tutaj są drewniane te szafki do chowania, a nie metalowe.
Jakiś barbecue tu jest.
Taka ciekawostka.
A chodzi ci o zwykłe szafki?
Nie no, chodzi o te, w których człowiek się chowa.
A, dobra, dobra, dobra.
O, to jest z drugiej strony też escape.
A też jest samochód?
No, policyjne dwa furgony.
Okej. Ja bym wolał takim uciec. Roll call znowu.
No ja już byłem. Jezu, tutaj nie ma nawet gdzie pyrać rzeczy.
Tak, jest
Chyba nawet już tutaj byłem, nawet teraz pyrałem już to, no właśnie.
dziwne więzienie.
Dobra. Trzeba sprawdzić pewne rzeczy, takie podstawowe.
O, twoje biurko mam.
Czekaj, bo ja mam dobrą łopatę.
O, masz łopatę już?
No, taką dobrą. Czekaj, czy ja bym mógł na przykład...
Dobra łopata.
Okej, czyli tutaj już bym mógł kopać, ale tutaj też jest kamera. I oni, z tego co widzę, chodzą sobie pomiędzy rollcallami.
Środkiem ulicy?
Tak, idą z jednego miejsca chyba do drugiego.
Mhm.
Czy tam teraz też są policja? Dobra, są. Czyli tak. Potrzebujemy taśmy klejącej.
O kurde, powiem ci tak, będzie ciężko. Ja w ogóle może wykonam jakąś misję.
No właśnie.
A czekaj, jest tutaj biblioteka?
Potrzebne jest... Nie, chyba. Może tutaj mamy z automatu.
W ogóle nie...
Nie.
Czekaj. Nie, po 20. W ogóle powrót do celi.
Cholera. No jest dziwnie.
Okej, bardzo dziwnie jest. Ale nie wiem dlaczego, ale wiesz, to jest tak jakby kompletnie wywrócić całą rozgrywkę do góry nogami. Fajne.
Ty, w ogóle mój pokój to jest na korytarzu jakimś.
<laughs> Dobra, ja idę spać. I jak się nie, no nie, niemożliwe, że się obudzimy o 21. Okej.
Ale śpiochy z nas. Ja pierdzielę, tutaj też czasu za bardzo nie ma na nic.
No to słuchaj, nie, dobra, plan jest taki, że nie będziemy mogli spać jakby. Jeżeli będziemy chcieli uciec.
Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs> Nie wiem, o co chodzi.
Dobra, bo ja robię teraz questa, bo tutaj trzeba skądś te itemy w ogóle pozbierać.
No właśnie, o, ja zrobiłem questa u Michaela.
Michael Myers.
Get the timber, get the wire, get the... O kurde. Okej, mam, powiem ci, fajne rzeczy, naprawdę.
Ale głupie to jest. Czekaj, aż muszę wejść na mapę.
Na co? Okej, ma.
Daję ci questy, a ty nie masz wystarczająco inteligencji, żeby skraftować te przedmioty.
Why? Tak, tak to działa. Znaczy, nie, no nie wiem.
Dobra, czekaj, muszę obczaić, jak się zachowują ci.
Ani kart raczej nie będziemy mogli pozyskać. Więc co, bronię będziemy mogli pozyskać ze strażników, tylko położyć jakiegoś strażnika będzie tak ciężko.
Okej. Czy tutaj są snajperzy?
Dobra, mamy free time. Ja jakby całe więzienie polegało na tym, że po prostu śpisz i nie wychodzisz nigdy ze swojej celi, no to nie dałoby się uciec. A, mam w ogóle bicz skraftować, ale no nie skraftuję go.
Bo nie mam jak.
Dobra.
O, damage found.
Sprawdzałem, tak, to ja.
Okej.
Czyli tak.
Nie no, musi być gdzieś tutaj biblioteka do nauki.
Jesteśmy w stanie uciec. Znaczy zrobić dziurę.
Okej. No i nie ma biblioteczki.
Czysto teoretycznie, tylko teraz sobie tak myślę. Bo...
Ty, o co chodzi? Gościu ma gwiazdkę po prostu przy sobie.
No ale powalona akcja.
No, bardzo powalona. I kolejny roll call.
Hajsu chociaż mamy? Nie, zero hajsu.
Ale w sumie to bardziej przypomina właśnie tak, jakbyśmy byli zamknięci w jakimś takim, wiesz, powiedzmy kwarantanna uliczna, a nie więzienie.
Ta.
Także
Dobra, mi się zdaje, że trzeba pobić kogoś. I tutaj nie ma nawet co. Ja schowam moją łopatę.
ja mam tego, wiesz, to co na rękę się zakłada i się bije.
O, masz kastet.
O, kastet. Dokładnie tak.
Dobra, ja sobie zrobię...
Zobaczę, co oni sprzedają.
Jezu.
Młotek sprzedajesz, okej. Ale czy tutaj się nawet nie da, wiesz, pouczyć? Underground.
Ty, zrobiłem tego questa, ale beka.
W jaki sposób?
Bo było get the razor blade, get the... A nie.
No ja mam teraz, że muszę coś skraftować, tylko...
No ja też, dobra. Myślałem, że zrobiłem, ale nie. Dobra, spróbujemy tego typa. Zobaczymy w ogóle, czy są snajperzy.
No.
Nie, nie ma.
O kurde. Dobra, leży.
Okej, mamy.
Bierz z niego wszystkie przedmioty.
Klucze.
Klucz. <laughs> Klucz do ucieczki po prostu sobie wyjdziemy.
Oj. Dobra, batona mam.
Mhm.
Więc można i tego bić.
O kurde, mocny.
U, ten jest.
O, hu, hu. Możesz kastet, jeżeli chcesz. Ze mnie.
Dobra, czekaj, wezmę z ciebie.
<laughs> Żyletkę mi zostawiłeś. Dziwne, mam quest, ale wiesz, no nie wykonam tego.
Aj, nie zdążyłem wziąć drugiego batona.
Dobra, jeżeli jest szpital, czemu nawet nie ma jednej takiej, wiesz, małej biblioteczki?
No właśnie, to jest irytujące, że te nie można się nauczyć niczego. Jest ten free time zaraz do spania i tak cały czas.
Mhm. <laughs> I takie życie.
I takie życie.
Ej, jest generator.
Można coś wyłączyć?
No, widzę generator.
Okej, no to zawsze już coś mamy.
No.
Bo te kamery obserwują.
Czekaj, a tu można w ogóle rozwalić? Patrz, tutaj jest generator.
No, tutaj da się wejść normalnie, bez problemu. Tylko oni są przeszkodą, oni...
Czekaj, patrz na to, jaka przeszkoda. Tak to się robi. Przepraszam. <laughs> Ja tylko wyłączyć generator chcę. Okej.
Okej.
Chyba chcą mnie zaraz pobić.
On za mną śmiga cały czas.
No, ja jestem na roll callu.
Okej. Ej, pobiję tego typa.
Kurde, gdybyśmy mieli jakieś przecinaki, to cyk. Od razu ucieczka.
Dobra, masz. Przydać się.
O, dzięki. O. O kurde, jestem niewyleczony.
Nie mam energii.
Okej. <laughs>
Zaraz uderzę. Okej.
O, dobra.
<laughs>
Uderzył. Dobra, ja idę spać.
Ta, też idę.
No, koniec tego.
Przebrałem się.
<sighs> Czuję się tutaj tak uwięziony w tym więzieniu.
I będzie git.
Taki uwięziony w więzieniu.
Uwięziony w więzieniu. A spróbujmy wejść po prostu, wstać. A, nie można wyjść z celi.
Ej, mam jeden pilnik.
Masz pilnik?
Mam jeden pilnik.
Okej. Okay.
Jakbyśmy mieli drugi...
Weź się połóż do wyra.
A, dobra, sorry. <laughs> Wiesz.
To trzeba przepierać te wszystkie szafki teraz.
Mhm. A tutaj ktoś w ogóle ma przeszukanie?
No tak, przed chwilą przeszukiwał tego typa obok ciebie. Nie, w moim to nie ma.
No właśnie, tylko nie wiem, czy była informacja o tym jakby.
A w sumie no, nie zwróciłem uwagi. Dobra, też mam tutaj jeden kastet, ale to nic, nic.
Ale to by się co innego przydało. Po raz pierwszy czuję takie trochę wyzwanie.
Nie, myślę, że to jest kwestia czasu, to można pewnie w jeden odcinek przejść.
Makeshift spear. O, mam włócznię.
Dobra, mam taśmę klejącą na wszelki.
Okej. To gdybyśmy mieli jeszcze... O nie, to i tak <laughs> inteligencji nie ma. To nie jest takie proste.
To jest stołówka, czy co to jest? Nie, tutaj chyba jest pokój leczniczy, no właśnie.
Guard. Dobra, sobie jeszcze skoczę tutaj. Nie, tu byłem.
I powiedzieć ci coś? Nigdy nie pobiłem chyba strażnika tego metalowego.
A w ogóle ich da się pobić?
No powiem tak.
No da się. Właśnie go uderzyłem.
Dużo HP mu zeszło?
Połowa.
Dobra, no to biegnę.
To ty byłeś?
No.
A <laughs> ja mówię, czemu oni pobili strażnika? A ten się przebrał szybciutko.
Powiem tak. Jakoś... Coś poszło nie tak.
Ej, może oni będą mieli karabin?
Ty, Michael Myers pobił strażnika.
O, też chyba ma dość siedzenia w tym zamknięciu. Dobra, ja bym powiedział tak. Potrzebujemy jednego pilnika.
A straciłeś go?
Jeszcze. Nie, mam. Ale no jednym nie wydaje mi się, żebyśmy przecięli kratę. Dwa to będzie taki...
Ty, a może jakbyśmy pobili Michaela, to by coś też fajnego miał.
O kurde. Ty czemu mnie...
Bo trzeba skompletować bronię z powrotem.
Ej, tam na górze w łazience powinna leżeć makeshift spear. Ta włócznia taka. A nie wiem, czy zdążę na roll calla.
No właśnie.
Bo niestety lekarze mnie zawinęli.
Też pójdę. No Jezus Maria, no niech mi ktoś pomoże tutaj z nim.
Ale jest izolatka z tego, co widzę.
Weź go uderz, bo ja mam jeden energii. Okej. <laughs> Kurwa mać! No po co ja go biłem na 0 energii i 0 życia?
No ja właśnie miałem chyba, nie wiem, z 5 HP.
A teraz padakę odwaliliśmy.
No mam 7 HP i już się wydałem w kolejną bójkę. Nie idziemy spać. Pierwsze to, Mati, nie. Koniec.
A bo czysto teoretycznie, wiesz, nie musimy wchodzić do łóżka.
No tak.
Bo ten jakby lights out się już...
No co to za skrzyneczka?
Ale tutaj poczekam w takim razie. Odpocznę na wyrku i zaraz idę. Dobra, jest 4 wolontariuszy.
No
Mhm.
ktoś będzie miał chyba przeszukanie. Gwoździe mam łopatkę taką. Kurde, no i nie mam tej łopatki, bo oczywiście strażnik podszedł i mnie zaatakował.
Jaką łopatkę?
No taką łopateczkę małą.
I gdzie ją masz teraz?
Ej, no już nigdzie, już została zabrana. Zdążyłem ją podnieść i strażnik mnie zaatakował.
A to co to jest?
Ale nadal mamy jeden pilnik.
No zejdź z tego, no co za dzban. Stoi na skrzynce i nie mogę jej przeszukać, ale tutaj tak nic chyba nie ma.
Stoi na stacji lokomotywa.
Dobra. Brum. Brum, brum. Dobra, roll call, ja już jestem na nim.
Roll call. A ja mam w dupie tego roll calla. Nie idę tam nawet.
Dobra. Chcę, żebyś mi pomógł.
O. W jaki sposób?
Okej, tutaj też coś jest. Tutaj jest kontrabanda.
No, tam na dole jest.
Na górze. Okej.
No tak.
W sensie pobić tych strażników mocnych.
A tych moca... Ej, ja mam batona i mam makeshift kosz.
Chodź. O, to daj mi coś, no bo ja mam bruma tylko.
Dobra, dam ci batona.
Szczotę tylko mam.
Dobra, to ja sobie wezmę bruma. Okej.
Dobra. Kurde, jednego trzeba tutaj tak tylko.
Aha.
O, ten może przyjdzie.
Jezu, na strzała mnie wziął. Tak mnie pyk i już nie żyłem.
Dobra, będę miał walkę teraz.
O. Walka się zaczyna.
No i powrót do celi oczywiście. Kurde, ja muszę sobie...
Mam go.
Masz? I co miał ciekawego?
Ta. Super batona.
I jakąś zbroję miał?
No.
To wszystko zabieraj z niego.
No tak zrobiłem. O, i teraz można do kontrabandy wejść.
Tylko uważaj, bo...
Mając ten strój. Okej, mam tą twoją łopatkę.
O.
Makeshifta. Okej, wezmę. A tego. That's not for me? A to z jakiegoś questa chyba miałeś.
No. Miałem. Tu mam linę nawet z questa.
Dobra, masz tą łopatkę.
O, dziękuję.
A tutaj co mamy? Guard desk. Co tutaj jest? Okej, lights out. Dobra.
Idziemy spać.
W sensie nie. Idziemy do pokoju.
Mhm.
Ale nie spać.
A. Mart. A czekaj, czy tam strażnicy stoją przy bramie nadal?
No, raczej ta.
Kurde. O Jezu, wszedłem do celi.
Nie. Jezus Maria, weź takiemu wytłumacz. Powiedz, nie wchodzimy do celi, bo nie wyjdziesz. No co?
A i tak wszedł sprawdzić.
A i tak wszedł. No trudno, no czekamy w takim razie do 21. Podniosłeś tę łopatkę?
Mhm.
Dobra, w zasadzie to jak jest lights out, to nie ma strażników tam i nie wiem, jak z kamerami, czy one śmigają wtedy.
No śmigają, ale można w każdej chwili wyłączyć zasilanie.
Właśnie tak.
No, ja mogę wyłączyć to teraz nawet.
Nunchaku. Czy teraz to nie wiem, bo i tak trzeba byłoby pobić dwóch strażników tam. A i tak.
Ale tutaj na przykład nie ma strażników, jak jest roll call. Na lewo przynajmniej. Nie ma żadnego strażnika.
Dobra, biegnę. No, idzie już jeden, idzie oficer Pix. Dobra, no, pobiję go. Spokojnie, jestem najwytrzymalszym człowiekiem na świecie, więc nie bój żaby. Okej.
Dobra, wejdę sobie i wyłączę im zasilanie.
Co ja zrobiłem?
Okej.
<laughs> Zmieniłem broń niechcący na.
A i tak jest drugi tutaj.
Weź go uderz, bo nie mam ten energii. No kurwa, uważaj, już uspokój się. To jestem ja, no!
A to jest...
Jesteś najebany, co ty robisz?
<laughs> Byłem pewien, że to jest... O, ulepszony strażnik.
Ja pierdolę.
Weź łopatkę ze mnie. Ja się rozpędziłem.
No i widzicie, z czym ja tutaj się borykam. Biegnie, napierdala mnie.
Słuchaj, zdejmij ten strój. To nie będzie problemu.
Fuck.
Ty, ten też mnie bije?
No pewnie, wiesz, pobijesz go wcześniej.
O, nie wszedł, ale go zrobiłem w bambuko.
W bambuko został zrobiony.
W bambosza. Okej. Bo mam dużo wkurwu. Ci strażnicy mnie już będą mnie nienawidzić, bo ja tyle razy ich pobiłem.
A ja ze wszystkimi mam, wiesz. Wszyscy jesteśmy kolegami.
Jeszcze zerknę tutaj. Makeshift Spear.
Dobra, mam iść po tego? Po pilnik? Bo muszę teraz mieć tą informację. Bo jak wejdę do celi, to się zamkną za mną.
No to idź. Ja biję wszystkich współwięźniów, sprawdzam, co mają.
Dobra, biorę. Okej, biorę pilnik.
Okej, pobici.
Jeden pilnik.
Jeszcze muszę się zdrzemnąć. Nie wiem, po co ja ich teraz pobiłem.
<laughs> Tak, dla sportu.
Tak dla sportu, no dostali łomot. Żeby się nie nudzili.
Dobra, i oni sobie idą.
Ajajaj.
Tylko że zasilanie też trzeba by było wyłączyć.
No to idź.
Lecę.
Tylko ten pilnik to nam nie styknie.
No nie wiem, na jedną siatkę musimy rozwalić.
No tak, ale no... No właśnie.
A, bije mnie! Dlaczego mnie gościu bije?
Dobra, idź z nim do mnie.
Mati...
Jestem niżej. Czekaj, chyba że ten strażnik go bije.
I see you, Flotar.
Dobra, to... Nie wiem, kogo mam pobić.
No ja mam pilnik. Jeżeli mnie pobije, to pewnie go stracę.
A ile masz energii?
To.
No to zatrzymaj się i blokuj.
No i po co ci to było, frajerze? Mopem chciał mnie pobić. Dasz radę go, czy pomóc ci?
Możesz pomóc, bo mam mało energii. Jeden energii. Dobrze.
Dobra, leży. Wezmę sobie.
Batona może wejść z niego. Okej, i chodź, spróbujemy to szybko. Zobaczymy, jak to z tym pilnikiem wyjdzie.
Dobra.
Chociaż wątpię.
A, pilnikiem nie można przeciąć krat. Przynajmniej nie tych. Nie te. Nie, klikam. Oje, dobra, tutaj. Niżej trzeba było.
Aha, okej.
Dobra.
Da radę?
Nie. Pilnik się kończył.
Aj, unlucky strasznie. Bo niewiele zabrakło. Dwa pilniki i jest ucieczka.
No, dwa pilniki jednak muszą być.
O, światła wróciły. Może nikt nie naprawi tej dziury.
<laughs> Mam nadzieję. Dobra. Trzeba się tutaj zdrzemnąć. Czekaj, to jest...
Mhm.
Te drzwi to są jak z izolatki, te, które blokują wejście. Jak się wchodzi do izolatki? No nie.
No, znaleźli już.
No ciężko.
Jest.
Trzeba mieć po prostu dwa pilniki.
No, dwa pilniki.
Ja mam ogólnie łopatę.
No, łopatą kratę raczej nie rozwalimy.
Taką mocną. Chyba że tam jest tunel podziemny. Nie, nie ma. Bo jakby był tunel, to... No nie wiem. W sumie ta łopata i tak nam się nie przyda, jeżeli...
No, łopata raczej się nie przyda. Pilniki, to jest.
Dlatego chodź, spróbujemy tą łopatą coś zrobić.
Ale teraz?
O Jezu, myślałem, że chcą mnie pobić. Bo nagle coś do mnie powiedzieli.
To powiem tak, próbuj sam. Chyba że mnie uwolnisz stąd. O.
A ty już od razu wlazłeś dla odmiany.
Ja już tam byłem od godziny.
Ale po co?
No, żeby się przespać.
Dobra, ja jestem tutaj.
Dobra, no. I nie ma strażników chyba.
Ale kamera widzi wszystko. Dobra, jolo.
<laughs> Czy będzie lockdown? O!
Ty, nie wiedziałem, że może być lockdown.
Jednak. Nawet w takim miejscu może być lockdown.
Dobra, w takim razie mam problem. Muszę biec czym prędzej.
O, widzę, jak ciebie gonią.
Kurwa, straciłem
Wszystko.
wszystko. Myślałem, że jak pod kamerą będę kopał, to mnie nie zobaczy, ale jednak.
Nie, ciężkie to jest.
O, dobra, w takim razie pobiję strażników. Później.
A, bo teraz musimy iść spać.
Tych mocnych. No, teraz ta. Dobra. Muszę obrać ziemniaki. W związku z tym, że obieram ziemniaki, to następny odcinek będzie u Flotara, bo ten się już kończy.
A, bo ty w izolatce jesteś. Tak, zgadza się.
Tak więc może uciekniemy jutro, to raczej zależy od RNG, czy znajdziemy jakieś pilniki.
Może uciekniemy. No.
I tyle. Buziaczki wysyłam i papa.
Hejka.